Różne kanały mają różne formy. Ja chciałem mieć vlogi, ale co może być ciekawego w życiu nerda i pracoholika? Zarąbiste, nie?
No.
No. Dlatego stwierdziłem, żeby zamiast robić vlogi od poniedziałku do piątku w tym tygodniu, to zrobię takie ogólne podsumowanie dzisiaj, ano bo jest piątek, chociaż późna pora. Spójrzmy teraz na tytuł filmiku i zacznijmy delikatnie od tyłu, czyli od akcji z Logitechem, o której opowiem dopiero jak odpowiem na pytanie, czy mój monitor jest na sprzedaż. Ten trzeci, którego w tym momencie tutaj nie ma. Otóż nie. I on, i krzesło moje komputerowe, one nie są do sprzedania. Nie wysyłajcie mi takich ofert, że o, ziemniak, kupię krzesło, jak ci jest niepotrzebne. Ja wiem, ma pokrzywione kółka, ale kiedyś coś z nim zrobię. Natomiast ekran też was muszę zmartwić, dlatego że on trafił do mojej sypialni, gdzie zrobiłem sobie małe mini biuro, gdzie odpowiadam na wiadomości. Tak jak kiedyś, tylko zamiast tylko i wyłącznie na laptopie, teraz mam większy ekran, klawiaturę, myszkę, jest zdecydowanie bardziej komfortowa. O, akurat Quiet dzwoni. Quiet, chcesz kogoś pozdrowić na filmiku?
Pozdrawiam serdecznie wszystkich Polaków.
Wszyscy Polacy są ci mega wdzięczni. A więc witam was w moim małym biurze. Zacznę od tego, że pokażę wam, to jest mój laptop. Laptop jest podpięty pod większy monitor, który był moim trzecim monitorem, podwieszony. Tam w kabel managemencie są takie drobne spineczki, do których są podłączone te wszystkie kabelki, żeby mieć drobne bungee zrobione. I najważniejsze, tutaj odpisuję na wszelakie wiadomości, bo stwierdziłem, że muszę mieć oddzielone tam, gdzie robię większe rzeczy, przychodzę sobie odpocząć chwilę, siadam tu i odpowiadam. Jak widzicie, wszystkie peryferia w tym momencie są Logitecha, bo jeżeli ja mam komukolwiek cokolwiek polecać, to muszę mieć zdecydowanie większe rozeznanie w sprzęcie. Dlatego jak widzicie, powoli sobie testuję sprzęcik, jaki mi Logitech, firma Logitech podesłała. I co mogę powiedzieć na ten moment? Ze wszystkich rzeczy myszka, jak to myszka, jest przyjemna, fajnie leży w dłoni. Myszka jest przede wszystkim ciekawa dla osób, które lubią dużo przycisków. Bo mamy kółko, prawy, lewy, przycisk, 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 a tu jest do zmiany czułości. Podkładka spełnia moje oczekiwania, jeżeli chodzi o wielkość i ma chyba 3 mm. Jest chuda, twarda, wygodna, nie czuć jej, że jest rzeczywiście, a zarazem fajnie się sprawuje, no bo jest materiałowa, a nie sztywna albo z jakimiś dodatkowymi udziwnieniami, których jest pełno na rynku. Oraz klawiatura. Akurat klawiatura, dobrze wiecie, że klawiatury uwielbiam. Klawiatura przykuła moją największą uwagę, nie tym niebieskim podświetleniem, albo jeżeli odłączymy klawiaturę, podłączymy ją jeszcze raz, zgasimy światło, To tym tęczowym podświetleniem też nie. Dla mnie najfajniejsze jest to, że ta klawiatura, jak w niektórych samochodach, tak tu jest wysuwana tacka. Wiecie na co? Na telefon. Można go ustawić. Dlaczego dla mnie to jest takie ważne? Zwłaszcza podczas streamowania, grania albo robienia czegokolwiek na komputerze, jak edytowanie wideo. Zazwyczaj mam założone słuchawki i niczego nie słyszę z zewnątrz. I jak leży mi telefon gdzieś z daleka, ja jestem skupiony na ekranie, to go totalnie nie widzę. Natomiast na klawiaturę czasami spoglądam, żeby po prostu wychwycić niektóre ze skrótów. Jak ustawię sobie telefon tutaj, to każde powiadomienie, każdy telefon, każdy SMS od razu przeczytam, bo jest to w zasięgu mojego wzroku. To jest genialne. A oprócz tego jest mechaniczna, ma podświetlenie RGB, które mogliście zobaczyć i jest cicha. Lepszy werdykt będę mógł wypowiedzieć w przyszłości. Jeszcze trochę wiadomości przerzucę. Akcja związana z promocją polega na tym, że jeżeli kupimy dany produkt od Logitecha i kupimy drugi w tej samej cenie albo niższej, to wtedy ten drugi mamy o połowę taniej. Czy warto? Jeżeli ktoś potrzebuje w tym momencie nowych peryferiów, to myślę, że warto. Ja jeszcze bliżej się przyjrzę tym urządzeniom, albo będziemy mogli po prostu porozmawiać w którymś ze sklepów na żywo. Albo w Warszawie, albo w Krakowie. Tak więc dwie daty do zapamiętania. 19 czerwca, Warszawa, Galeria Arkadia, sklep RTV Euro AGD w godzinach 16 i 18. Natomiast później w Krakowie 24, to jest piątek, w godzinach 18 do 19:30 w Saturnie, w Galerii Krakowskiej będziemy mogli się spotkać. Tak jak w Warszawie będę mieć jeszcze parę drobnych innych załatwień, tak w Krakowie, jak spotkamy się na stoisku, tak potem pójdziemy na jakąś pizzę. Jeszcze zobaczymy, w ile osób się zbierzemy, ale żeby całe to wydarzenie miało, wiecie, taki fajny wydźwięk. Więc zapraszam. Po pierwsze 19 Warszawa, później 24 Kraków.